Ja dzisiaj chciałabym dać Ci takie trzy wskazówki, które pomogą Ci się odwstydzić. Tak, jakby właściwie są takimi trzema pierwszymi krokami na drodze do odwstydzenia się. Niczym Cię nie zaskoczę, to będą banały, ale przestaną być banałami dopiero wtedy, kiedy je wdrożysz w życie. Kiedy one staną się dla Ciebie realne i namacalne, to wtedy jakby zrozumiesz, że to nie są banały. To tak samo jak w kwestii diety na przykład. Każdy z nas wie, co trzeba zrobić, żeby schudnąć, ale dopiero ci, którzy to naprawdę zrobili, tak wiedzą jak to jest, tak? Znają i przeszli tą drogę. No ale może to będzie dla Ciebie jakieś jednak mimo wszystko inne ujęcie i potrzebujesz właśnie tego dzisiaj ode mnie usłyszeć. Zatytułowałam tego maila dzisiaj w newsletterze, że bez tego nigdy nie pozbędziesz się toksycznego wstydu. I co to jest? To jest pokazanie się, stanie się widocznym. To jest pierwszy krok, wiesz? Słyszysz? Pokaż się, stań się dla kogoś widzialna, ale tak naprawdę widzialny, widzialna w pełni. To jest bardzo trudne dla osób, które się wstydzą, ponieważ właśnie toksyczny wstyd informuje nas o naszej kompletnej bezwartościowości albo bezwartościowości w jakimś obszarze naszego życia, w kwestii bycia kobietą, mężczyzną, matką, ojcem, pracownikiem, kimś, kto tak nie zrobił kariery, nie wiem, albo jest fatalnym synem, córką, tak, w jakimś obszarze, że czuje, że jest bezwartościowy. I toksyczny wstyd mówi, jesteś bezwartościowa, zniknij, schowaj się po prostu, nie chcę na ciebie patrzeć. I tu nam często może się załączać jakieś wspomnienie takiego rozczarowanego, rozgoryczonego wzroku, który na nas spoczął od kogoś, kto był dla nas kiedyś bardzo ważny, bo jak ktoś jest dla nas nieważny, no to nie może w nas wzbudzić toksycznego wstydu w ogóle, tak? A jeżeli ktoś jest ważny, to mógł nam przekazać takie wspomnienie właśnie pełne goryczy, pełne rozczarowania za nas, tak? I to w nas jakoś tam zostało. I jeżeli jesteś tak zawirusowany tym toksycznym wstydem, tym poczuciem bezwartościowości, to zrobisz oczywiście wszystko, żeby się schować. Wszystko, żeby nikt tego nie zobaczył, tej domniemanej twojej bezwartościowości, bo często to jest wielkie oszustwo, wielki błąd w zaprogramowaniu. Ale ponieważ to zaprogramowanie często miało miejsce wiele lat temu, no to w nie uwierzyłeś i jakby nie sprawdzasz, nie weryfikujesz tego, co tam zostało w tobie, jaka incepcja została dokonana. No więc potrzebujesz, żeby ktoś cię zobaczył, żeby przerwać taki cykl milczenia, cykl tajemnic. Tak jak tu w newsletterze napisałam, że anonimowi alkoholicy mają takie fajne powiedzenie, twoja choroba jest tak duża jak twoje tajemnice. Im więcej masz tajemnic, tym bardziej jesteś chora.
Im więcej kumulujesz w sobie, a potem coraz bardziej niefajnych rzeczy, niefajnych czynów, tym bardziej chcesz się schować, tym bardziej nie chcesz, żeby ktokolwiek to widział, bo już jakby tylko potwierdzasz sobie i dajesz pożywkę ku temu, że jakoś nie nadajesz się do kochania, do lubienia, do przyjaźnienia i tak dalej. Więc potrzebujesz to pokazać gdzieś. Jest taki super film na YouTubie Johna Bradshawa, tego właśnie od książki Toksyczny Wstyd albo od książki, jaki to był tytuł, Powrót do swojego wewnętrznego domu. To też pozycja must read dla dorosłych dzieci alkoholików i do rodzin dysfunkcyjnych. On mówi takie fajne zdanie, jak wyjść z problemów, na przykład tego toksycznego wstydu. I mówi, bez przejścia nie ma wyjścia. Słuchaj, bez przejścia nie ma wyjścia. Bardzo proste hasło do zapamiętania i od razu na wynos. Czyli żeby wyjść z tego problemu, musisz przez niego przejść. A żeby przejść, to musisz komuś pokazać całe swoje wnętrze, które uważasz za bardzo zapaskudzone i pełne po prostu tak okropnych tajemnic i robaków i brzydkich rzeczy. Tak? Ktoś musi to zobaczyć i się tym nie załamać, <laughs> że tak powiem. I świetną do tego osobą jest oczywiście osoba psychoterapeuty, która właśnie pracuje po to na relacji, żeby właśnie się tym nie zażenować, nie zawstydzić, że terapeuta zrozumie, z czego to się bierze i że to kiedyś miało swoją jakąś pierwotną przyczynę, tak? Ale nie tylko terapia indywidualna jest od tego. Bardzo dobrze działa w tej sprawie też grupa, dlatego tak świetnie działają grupy tematyczne, czyli właśnie grupy dorosłych dzieci alkoholików, alkoholików, seksoholików, nie wiem, osób z określonym zaburzeniem osobowości, bo właśnie one mogą, że tak powiem, przynieść całe to swoje tak, dziedzictwo toksycznego wstydu, pokazać i nikt się temu nie dziwi, bo każdy swoimi krętymi ścieżkami doszedł do takiej trudności. Więc pierwsza rzecz, pokaż się, pozwól być widzianym i pozwól, żeby ktoś ciebie takim właśnie przyjął. Bradshaw bardzo też śmiesznie, tak zabawnie mówi o właśnie anonimowych alkoholikach, że to jest takie miejsce na przykład, które naprawdę przygarnia cię, bo on mówi tak, im bardziej popieprzony jesteś, tym bardziej cię kochamy. <laughs> Tak, jakby każdy z nas potrzebuje coś takiego usłyszeć, że mimo całego tego twojego bagna, to jesteś tu przyjęty, jesteś tu chciany, będziemy tutaj z tobą. To jest pierwsza rzecz, gdzieś się komuś musisz pokazać. Ja taką też możliwość ci dam po webinarze, żebyś dołączyła właśnie, dołączył do takiego programu warsztatów takich rozwojowych. Po drugie, każdy, żeby wytrzymać to okropne uczucie bezwartościowości, musi nałożyć jakąś maskę, bo to by było nie do wytrzymania. Tak? Musisz się za czymś schować właśnie, no i dalej jakoś egzystować, ale za czymś się musisz schować. I teraz jaka jest twoja maska? Drugi punkt to odkryj swoją maskę i pod nią zajrzyj.
Ja dzielę maski na trzy grupy. To nie tylko ja, ale ja akurat je tak sobie dzisiaj nazwałam tutaj, tworząc tego maila, że to są maski siły, maski słabości i maski niewidki. <laughs> Maski siły to takie maski, które jakby w ogóle zaprzeczają temu uczuciu bezwartościowości, czyli czujesz się do niczego, ale pokazujesz coś światu kompletnie inny wizerunek, że właśnie jesteś super, że jesteś bohaterką, że sobie radzisz, że jesteś dzielny, że po prostu to są wszyscy pracoholicy, bohaterzy rodzinni, terapeuci rodzinni, ci ludzie, którzy tak mega nadmiarowo dbają na przykład o swój wygląd, o swój wizerunek, jakby pokazują jakiś rodzaj siły, mocy, perfekcji, prawda, nie wiem, jakiegoś takiego totalnego opanowania, że mnie nic nie rusza po prostu, nie mam żadnych emocji, nie wyprowadzisz mnie z równowagi, tak. To też często osoby właśnie takie z wyższością patrzące na innych, tak, chociaż wcale jakby tak na przykład nie gardzą innymi, ale z lęku, tak, właśnie z tego wstydu tak się zachowują. Tak, to są te, Jung określa takie sposoby radzenia sobie z trudnymi uczuciami taką nadkompensacją, czyli robię coś takiego, żeby zaprzeczyć temu, co jest trudniejsze we mnie w środku. Tak, więc takie maski siły. Maski słabości to te, które właśnie tak jakby ulegają temu wstydowi, że no tak, no jestem w ogóle, od razu wiem, że jestem beznadziejna, od razu wystawiam białą flagę, po prostu poddaję się na samym początku wszelkich relacji, od razu, że tak powiem, wchodzę na energii wstydu, słabości, bycia ofiarą, tylko po to, żeby ktoś mi tego nie zrobił pierwszy, tak? Jakby co to ja od razu tutaj się poddaję i już nie musisz mnie zawstydzać, bo wiadomo, jak są role rozłożone, ty jesteś silny, ty masz pełnię praw, ja jestem na niższej pozycji, ale jakby to jest jakiś rodzaj mojej ochrony, że ja to wiem, ja w tej swojej łupince bycia ofiarą przemierzam sobie przez ocean po prostu wstydu i zagrożeń, ale jakby z tej mojej krzywdy tworzę sobie jakiś pancerz, paradoksalnie, tak? Jakiś rodzaj mojej takiej, bym powiedziała, siły właśnie, tak? Czy maski, tak? I trzecie to maski niewidki, czyli jak ja się czuję bezwartościowa, to ja znikam. Ja nie chcę tego czuć, ja wszystko zrobię, zniszczę się po prostu, odlecę w odrealniony świat, tak? Ale żeby tylko po prostu w ogóle nie dotykać tego uczucia. I to są osoby, które prędzej się uzależnią od czegoś, tak? Od jakiejś chemii, narkotyków, seksu, pornografii, jedzenia, coś, co ich wprowadzi w zupełnie inny świat, tak jakby w ogóle byli ponad tym, jakby nie musieli w ogóle tego czuć, w ogóle przeżywać, zdysocjować, odciąć, tak, ja jestem gdzieś indziej.
Tak, i to nazwałam maski niewidki, czyli znikam. Która lepsza, która gorsza? Bez porównania. Każda jest trudna, każda jest ciężka i ciągnie nas w dół i sprawia, że tym bardziej nie możemy, że tak powiem, odtoksycznić się od środka i poznać taką naszą prawdziwą, wewnętrzną, zdrową naturę i zacząć o nią dbać. Każda maska, oczywiście ja nigdy nie mówię, że maska jest zła, bo maska jest naszym mechanizmem obronnym, maska jest naszą strategią przetrwania i strategię przetrwania należy szanować, bo ona zrobiła dobrą robotę, ta nasza część. Zresztą ona też, maska jest nieprzypadkowa, bo jakby każdy ma taką, która pasuje jakoś do jego historii życia, do jego temperamentu, tamten nasz potencjał, że tak powiem, się umiejscawia i nas ratuje. Ale to jest zbyt trudny sposób na przepłynięcie, przejście przez życie w takiej masce i wiem, że cię to męczy i pora na to, żeby tak trochę oderwać tą maskę od twarzy, żeby ona nie przyrosła, nie stała się całkowicie tobą. No i po trzecie, no właśnie, zajrzyj pod tą maskę, zaglądasz pod nią, to łatwiej zaglądać wtedy, kiedy dochodzi do takiego momentu, kiedy twoja maska no jakby nie działa, bo ktoś cię odkrył to, co jest w środku, nakrył na czymś, albo nie wiem, przestajesz się czuć taka doskonała, jakiś błąd popełniłaś, nie wiem, że dochodzi jakoś do pęknięcia tego mechanizmu obronnego i wtedy często łatwiej nam zajrzeć, co jest pod spodem. No i pod spodem na ogół są bardzo wrażliwe, miękkie uczucia, bezbronność, wrażliwość, poczucie jakiegoś zagubienia, lęk. Wiecie, ja to wszystko zbiorczo nazywam wewnętrznym dzieckiem albo taką emocjonalnością naszą. To jest duże uproszczenie oczywiście i metafora, ale łatwo to zrozumieć w ten sposób, że pod spodem masz jakiś rodzaj skrzywdzonego w jakiś specyficzny sposób wewnętrznego dziecka, które jest zawstydzone tym, jakie jest i potem się nakłada na to tą maskę, ale maska nie leczy do końca, maska tylko umożliwia przetrwanie, a ty chcesz wyleczyć tą ranę, odkryć, na czym ta rana twoja polega, na czym polegała ta krzywda wewnętrznego dziecka, że ono musiało taki karkołomny wysiłek dokonać, żeby właśnie się zakryć i ukryć przed światem prawdę swoją, tak? I potrzebujesz to zaopiekować. Bardzo często, bardzo często po prostu tutaj siedzę teraz w moim gabinecie w Warszawie terapeutycznym i jakby przyjmuję pacjentów na co dzień indywidualnie, no to jakby mnóstwo z nich ma taką historię, że pod spodem są takie wstydy, no właśnie niepotrzebne, toksyczne, że kiedyś został na przykład wgrany taki program, że masz się wstydzić tego, że na przykład w ogóle jesteś dzieckiem, że jesteś potrzebujący, że w ogóle masz jakąś potrzebę. To też Bradshaw o tym mówi, że najgorsze nasze takie upokarzające przeżycia miały miejsce wtedy, kiedy byliśmy najbardziej potrzebujący. To znaczy najbardziej wystawiliśmy jakąś naszą potrzebę na widok wobec rodzica, że czegoś chcemy, potrzebujemy od niego. Mówiliśmy to w emocjach, tak, że no właśnie, no nie wiem, No, cokolwiek, tak, ale że otworzyliśmy w jakiś sposób nasze serce i wtedy nasz rodzic, który też był toksycznie zawstydzony, nas zawstydził, na przykład właśnie nas obraził, nakrzyczał na nas, wyśmiał w jakiś sposób, tak, odebrał nam nasze naturalne prawa, czyli to historia bardzo popularna, zabronił nam w jakiś sposób kochać drugiego rodzica, ponieważ ten rodzic go skrzywdził, ten na przykład mąż, no to chciałby ten rodzic, tutaj ta matka, żeby dziecko też nie cierpiało tego ojca, żeby było taki team mama na przykład, tak. To jest bardzo popularne zawstydzenie zależnościowych uczuć dziecka, czyli tego, że dziecko, czy nastolatek, tak, czy później dorosły człowiek chce kochać i mamę, i tatę. I bardzo często te zależnościowe uczucia do rodzica, który był tam krzywdzicielem jakimś, zostają zawstydzone, co się często w ogóle transformuje się w takie poczucie, że w ogóle moje miękkie uczucia są słabe, żenujące, że to jest właśnie jakaś słabość, coś, czym ludzie będą gardzić. I staje się właśnie naszym takim toksycznym wstydem, tutaj konkretnie w obrębie uczuć miękkich, zależnościowych. No właśnie moja kamerka tutaj gubi ostrość. O, jest ok. No właśnie, no więc potrzebujemy to odkryć, co zostało nieprawnie, że tak powiem, albo niesprawiedliwie w tobie zawstydzone. I chcemy to odwstydzić. Po co ci ten ciężar? Po co masz być w tym kołowrotku? Wiesz, oczywiście, że twój schemat działał przez lata i już ci dał mnóstwo pożywki do tego, żeby się wstydzić. I pewnie masz na swoim koncie różne też niefajne czyny, które no, trzeba będzie sobie wybaczyć i jakoś może odkręcać i tak dalej. Natomiast chcemy zmienić ten pierwotny program, że masz się na przykład, czy pierwotne przekonania, że masz się właśnie wstydzić za jakąś ważną, żywotną część ciebie. No i takie właśnie możliwości będą tutaj ze mną we wspólnej grupowej pracy, ale też 7 maja na webinarze o 19:00. Mam nadzieję, że będziesz ze mną na żywo. Tymczasem pozdrawiam Cię ciepło, żegnam się i do zobaczenia w sobotę.